Teraz drugi sposób, czyli wchodzenie na tej samej linie, na której wisi poszkodowany. Tutaj jest trudniej trochę wejść od góry. Musielibyśmy używać krola lub musielibyśmy mieć luz na linii asekuracyjnej, żeby do niego dojechać. Ale my Wam pokażemy troszeczkę inną wersję, wejście od dołu. W tym przypadku ja staram się zawsze wchodzić od lewej strony poszkodowanego. Czy to ma znaczenie? Przy ratowaniu ze zjazdówki niewielkie, natomiast przy ratowaniu z przyrządu do podchodzenia ma to znaczenie. Ja Wam pokażę najprostszy sposób. Zakładamy, że jego przyrządy niestety nie są w dobrej kondycji, czyli będziemy zjeżdżać na naszych. Jakby to był krótki dystans, to bym oczywiście zaczął wchodzić na przyrządzie zjazdowym, bo byłoby łatwiej. Ale zakładamy, że trzeba pokonać z 10 metrów. Dochodzimy do poszkodowanego. Staramy się być kawałek od niego. Teraz Richard trzyma tą linę, więc ona mnie troszeczkę odpycha, ale to, co ja zazwyczaj robię, podchodzę na tą wysokość i używam moich nóg. Czyli teraz kolana opieram o poszkodowanego, mamy dystans. Nie napieram na niego, czyli cały czas mogę kontrolować to, co się dzieje i nie robię mu krzywdy. Najprostszy sposób, żeby przejść przez jego asekurację, no to jest dołożyć po prostu, przepraszam, przez jego zjazdówkę to dołożyć kolejną asekurację. Teraz robię zamiany przyrządów u mnie. I tutaj nie muszę podchodzić jakoś wysoko. Wystarczy mi ten dystans, bo poszkodowany jest w przyrządzie zjazdowym, czyli zawsze mogę go opuścić niżej. Sekwencja znowu ta sama, czyli wpinam jedno wpięcie, w tym przypadku długie, do jego punktu A. Pilnuję bardzo mocno tego, żebym nie złapał żadnej liny pomiędzy nami. Jedna lina na moją prawą stronę, druga lina za poszkodowanego. I znowu biorę moje krótkie spięcie. Kolejny raz do karabinka od przyrządu zjazdowego. Mogę pozbyć się jego asekuracji.
Karabinek do dodatkowego tarcia i opuszczam poszkodowanego na mnie. Znowu bardzo ostrożnie, powolutku pilnuję znowu tego, żeby być z boku poszkodowanego. Jeżeli teraz usiądę na niego, będzie mi ciężko wypiąć linę z przyrządu zjazdowego, a jeżeli zostanę tutaj dłużej, w tej pozycji zobaczcie, że mam dużo przestrzeni, wszystko widać. Jest to bardzo przejrzyste, bardzo łatwo mogę wyciągnąć linę z przyrządu zjazdowego. Teraz siadam, mam kontrolę nad poszkodowanym, widzę jego twarz, mogę widzieć, czy coś mu się dzieje, czy nie. Sprawdzam moją asekurację, czy nie jest zablokowana i zjeżdżam z dodatkowym tarciem. Ok, thank you.